Baronski kanał onlygames kropka p l, witajcie w kolejnym materiale. Tym razem mam dla Was recenzję The Last of Us, a właściwie opowiem o swoich wrażeniach po ukończeniu tej gry. No i na wstępie chcę zaznaczyć, że będzie to materiał pozbawiony spoilerów, więc nawet jeśli nie graliście w The Last of Us, jeśli jej nie ukończyliście, myślę, że spokojnie możecie sobie ten film obejrzeć do końca. Będę starał się zarówno mówić, jak i pokazywać Wam na ekranie no, fragmenty takie, które są po prostu nieszkodliwe. To znaczy to, co będziecie oglądać, to jest taki wycinek z eksplorowania półotwartej mapy świata, bo musicie wiedzieć, że w pewnym momencie główna bohaterka uzyskuje dostęp do sporego wycinka miasta, no i możemy się po nim poruszać, nie tylko wypełniać takie główne zadania popychające fabułę do przodu, ale również zadania poboczne.
Masz coś? Szarą O, to już coś.
No i te ostatnie będę Wam tak naprawdę prezentował, żebyście sobie coś oglądali do tego, do mojego mówienia, natomiast nie będzie to nic, co zdradzałoby Wam jakiekolwiek elementy fabuły, no bo przecież fabuła jest tutaj właściwie w tej grze najważniejsza. Oczywiście ciężko mi będzie opisywać cały tytuł właśnie w ogóle milcząc na temat różnego rodzaju twistów fabularnych, na temat kontrowersyjnych decyzji twórców, które zostały tutaj podjęte. Natomiast przyjąłem sobie taką formę, że w tym materiale o żadnych spoilerach nie ma mowy, zatem możecie spokojnie sobie posłuchać, nawet jeśli w The Last of Us dwa nie graliście. Swoją drogą planuję Wam też oddzielny materiał um, oddać już za kilka chwil, gdzie już będzie on najeżony spoilerami, więc tam będę opowiadał o fabule, o pewnych decyzjach twórców, no i jak się do tego wszystkiego odnoszę. Natomiast tamten materiał będzie wyłącznie dla tych z Was, którzy ukończyli już The Last of Us dwa.
Ja postanowiłam że ogólnie właśnie
Także jeszcze raz tutaj zaznaczam, że spoilerów się nie obawiajcie, no i możecie spokojnie oglądać czy też słuchać dalej.
swoją
Może zacznijmy od razu z grubej rury, to znaczy od tego, czy gra spełniła moje oczekiwania.
Może
No muszę przyznać, że jak najbardziej spełniła, no i tutaj ja nie będę wieszał psów na twórcach za różnego rodzaju decyzje, które zostały w tej grze podjęte. To znaczy, owszem, parę elementów jest kontrowersyjnych, czy nawet bardzo kontrowersyjnych, natomiast ja jestem bardziej zdania, że szanuję twórców za to, że podjęli takie ryzyko. No, zdajmy sobie sprawę z tego, że obecnie tytuły, które wychodzą na rynek, zwłaszcza te wysokobudżetowe, no w dużej części są bardzo konserwatywne, to znaczy twórcy wręcz boją się podejmować trudne decyzje, no bo nie wiedzą, jak to zostanie odebrane przez fanów, czy przypadkiem nie zacznie się hejt, czy też wystawianie jakichś niskich ocen, chociażby w takich serwisach jak Metacritic. No zresztą spotkało to The Last of Us dwa, no bo wiadomo, że część fanów jest oburzona pewnymi decyzjami, które tutaj twórcy podjęli, natomiast ja jestem gotów bardziej ich za to pochwalić. Tak, także odnosząc się do tego, po której stronie jestem, czy bardziej jestem w gronie tych, którzy są gotowi wystawiać grze oceny bliskie dziesiątkom, czy też ganiłbym twórców za pewnego rodzaju decyzje, no to jestem bardziej w tym pierwszym obozie, to znaczy dla mnie The Last of Us dwa To jest jedna z najlepszych gier już teraz tego roku, to znaczy nie wiem, czy najlepsza, no bo nie chcę jakby takich tutaj deklaracji składać, gdzie mamy właściwie dopiero sierpień, natomiast no na pewno jest to czołówka, czołówka również tej generacji konsol, nie boję się tego zdania użyć. No moim zdaniem mimo wszystko no chyba to nie jest najlepszy tytuł, tak jak The Last of Us pierwszą część spokojnie ustawiałbym, myślę, że co najmniej w top trzy ówczesnej generacji, czyli w PlayStation trzy właściwie, no bo przecież na tamtej konsoli jedynka debiutowała, a na P S cztery dostaliśmy jej tylko remaster, no to tak naprawdę dwójka jest świetna, natomiast no nie jest tak w jakimś sensie przełomowa jak pierwsza część, to znaczy jest oczywiście bardzo kontrowersyjna, zaskakująca i no wielokrotnie zostawiała moją szczękę na podłodze, no to mimo wszystko no nie ustawiałbym jej od razu od ręki jako najlepsza gra tej generacji, no ale mimo to tak naprawdę mega szanuję twórców za to, co nam tutaj dostarczyli. Przede wszystkim wypada podkreślić moim zdaniem, że gra jest długa, to znaczy jej przejście za pierwszym razem myślę, że zajmie Wam co najmniej dwadzieścia godzin. No ja nie twierdzę, że jak to się mówi, lizałem ściany, bo wszystkich kątów nie sprawdzałem za pierwszym razem, ale i tak poważnie eksplorowałem otoczenie, bo zwyczajnie trzeba to robić, żeby tutaj z-, szukać różnego rodzaju zapasów, czy też części niezbędnych do wytwarzania później jakichś przedmiotów. Zresztą podobnie było w pierwszej części. Bardzo mi się podoba to, że w dwójce mamy taką różnorodność, jeśli chodzi zarówno o miejscówki, po których się poruszamy, ale nie tylko, bo również sama, samo przechodzenie tych wszystkich sekcji no, jest dosyć różnorodne. To znaczy oprócz oczywiście pojedynkowania się z zarażonymi, gdzie tutaj mamy bardziej takie elementy survival horroru bardzo często, gdzie trzeba się skradać i oczywiście unikać raczej starć z potworami, no to w dwójce jest dużo więcej sekcji, w których będziemy walczyć po prostu z ludźmi, to znaczy są tutaj różnego rodzaju frakcje, które tak naprawdę są nawet wrogie wobec siebie i się w jakimś tam sensie zwalczają. Są przywódcy, liderzy tych frakcji, no i tak naprawdę mamy tutaj oprócz tego, że właśnie zarażonych, którzy gdzieś tam pałętają się po okolicy, no to jeszcze różnego rodzaju frakcje ludzi, którzy są nieprzyjaźni wobec siebie, również wobec nas. No i tak naprawdę trzeba co jakiś czas zmieniać styl przechodzenia gry, no bo oczywiście inaczej się tutaj będzie grało, jeśli będziemy mieć sekcje te bardziej właśnie takie mroczne z zarażonymi, z różnego rodzaju typami potworów. No a inaczej, jeśli będziemy mieli do czynienia z ludźmi, którzy patrolują teren, które, którzy mają psy tropiące, no zdecydowanie inaczej tutaj należy do tego wszystkiego podchodzić. Oczywiście styl rozgrywki jest taki, jak sobie wybierzecie, bo tak naprawdę tylko od nas zależy, czy wybierzemy styl bardziej skradankowy, czy też pójdziemy trochę bardziej w otwartą walkę. No oczywiście ten drugi tryb jest dużo trudniejszy, bo tak naprawdę przeciwnicy najczęściej dysponują bardzo poważną przewagą liczebną, No i ciężko jest w stylu na Rambo tutaj przechodzić The Last of Us dwa, no tym bardziej, że właśnie różnego rodzaju amunicji, zapasów, no jest tyle, co kot napłakał. Co prawda pod koniec gry się to trochę zwiększa, też pewnie biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z coraz bardziej dopakowanymi przeciwnikami w trakcie przechodzenia, ale no mimo wszystko jest bardzo skąpo i trzeba mocno oszczędzać, żeby starczyło po prostu na kolejne sekcje. To, co mi się bardzo podobało, to też różnego rodzaju nowości w samej rozgrywce, no bo możemy się czołgać, co jest jakby często wykorzystywane w skradaniu. Jest też element związany z linką, to znaczy można linkę przerzucać przez różnego rodzaju przedmioty, huśtać się na niej, wspinać. No, są nowości, są nowości również w rozbudowywaniu umiejętności, czy też właściwie takich perków bardziej naszej bohaterki, to znaczy jest tego dużo więcej do rozbudowywania niż w jedynce. No i trzeba przyznać, że jakby jest właśnie przez to duża motywacja do przeszukiwania tych wszystkich pomieszczeń, żeby właśnie zbierać różnego rodzaju pigułki, które później umożliwiają nam rozbudowę swoich umiejętności, czy też części do broni, które dzięki którym później rozbudowujemy swój arsenał, usprawniamy go, zwiększamy magazynek czy szybkość przeładowywania. No generalnie jest co robić, no i mi się bardzo przede wszystkim podobało to, że właśnie gra jest tak różnorodna pod kątem zaliczania sekcji, bo często jest tak, że najpierw się skradamy, później występuje jakaś większa walka, czasami z bossem na przykład, czasami przejedziemy się na koniu, czasami łódką chociażby. No, myślę, że to nie jest jakaś, jakiś wielki spoiler, że Wam powiem, że będziemy tutaj pływać łódką, bo było to dostępne również w, na screenshotach przedpremierowych. No generalnie bardzo mi się podobała ta różnorodność, no i pod tym względem również tutaj do gry przyczepić się nie można. Szkoda właśnie, że nie mogę Wam nic właściwie wspomnieć o fabule, bo tak naprawdę The Last of Us dwa fabułą stoi, to znaczy, no ja muszę przyznać, że dla mnie sekcje gameplayowe, no oczywiście bardzo dobre, natomiast były bardziej um, wypełniaczem do tego, żeby zobaczyć kolejne elementy fabuły, bo trzeba przyznać, że historia jest tak ciekawa, występuje tutaj tyle zwrotów akcji, tyle twistów fabularnych, że właściwie choćby dlatego się przechodzi ten tytuł naprawdę z wypiekami na twarzy przez te pełne dwadzieścia kilka godzin. No myślę, że naprawdę nie można się nudzić i czeka się właśnie na kolejne scenki przerywnikowe. Oprawa w ogóle jest świetna też, bo muszę przyznać, że scenki przejścia między scenkami przerywnikowymi a właśnie z gameplayem właściwym, no właściwie są niezauważalne. Widać ewidentnie, że wykonano tutaj masę sesji motion capture. No generalnie wygląda to rewelacyjnie. Również zresztą jak postacie rozmawiają między sobą, ich sposób zachowania się, no wygląda to mega naturalnie i tak naprawdę pod kątem gier wysokobudżetowych to jest i tak top, do którego powinny dążyć także inne tytuły. To natomiast do czego troszeczkę bym się przyczepił, no to mimo wszystko jednak niektóre sekcje moim zdaniem zostały dodane trochę na siłę, to znaczy nie wiem dlaczego, czasami musimy powtarzać jakiś fragment poziomu, to znaczy cofamy się na przykład właściwie po tej ścieżce, po której przyszliśmy, gdzie właściwie to jest w ogóle nieistotne, żebyśmy tutaj mieli ten fragment gameplayu, to znaczy mieliśmy jakąś scenkę, po scence wróciliśmy do bazy, a później z bazy na przykład wracamy z powrotem do pewnych postaci, no i tak naprawdę ten powrót od początku mi się wydawał nieuzasadniony, to znaczy od razu patrzyłem na to w ten sposób, że równie dobrze mogliśmy od razu poprzez scenkę przerywnikową wrócić się do tych postaci, a niekoniecznie na siłę wydłużać grę. No tego typu fragmentów jest wprawdzie niewiele, no ale z kolei można się też przyczepić do tego, że część, część sekcji jest taka, że właściwie tylko na jeden raz, to znaczy mamy w grze oprócz takich właściwych wydarzeń także retrospekcje, w których tak naprawdę czasami się uczymy wykonywać pewne czynności, czy też obsługiwać broń. No i o ile jest to może niezłe za pierwszym razem, tak już podczas drugiego przechodzenia, no tak naprawdę chce się tę sekcję jak najszybciej przejść, pominąć, no i właściwie mogły, mogłyby być w sumie do pominięcia, bo nie ma w nich nic jakiegoś super ważnego, natomiast musimy to wszystko jeszcze raz przechodzić. Oczywiście to jest czepianie się trochę na siłę, bo tak jak Wam wspomniałem, no gameplayowo gra jest bardzo dobra, chociaż tak naprawdę, no jeśli miałbym oceniać sam gameplay, to myślę, że The Last of Us dostałoby takie mocne osiem na dziesięć. To znaczy nie jest to oczywiście nic przełomowego, nic, czego byśmy wcześniej nie widzieli, po prostu rozbudowana wersja pierwszej części. Natomiast tak jak Wam wspomniałem, no główne skrzypce gra tutaj fabuła, grają te twisty fabularne, te zaskoczenia przygotowywane przez twórców, o których oczywiście no nie mogę Wam tutaj w tym materiale powiedzieć. Natomiast to one moim zdaniem budują główną ocenę The Last of Us Part dwa. No dla mnie jest to tytuł jeden z najlepszych tak naprawdę tej generacji. Nie najlepszy, nie, nie określiłbym go w ten sposób już teraz. Natomiast no, na pewno byłbym bliższy wystawiania mu właśnie maksymalnych ocen. Według mnie jest to gra na takie dziewięć i pół na dziesięć, to znaczy mimo wszystko do części elementów można by się tutaj przyczepić, że są troszeczkę zbyt rozwleczone. Być może gra powinna być jednak mimo wszystko nieco krótsza, natomiast cała reszta myślę, że gra bez zarzutu, to znaczy fajne jest to, że czasami możemy powykonywać zadania poboczne, nie musimy biegać tylko za głównymi zadaniami fabularnymi. Fajna jest różnorodność zarówno świata, jak i tego, co robimy w tej grze. No i pojedynkowanie się z tymi różnymi przeciwnikami, no bo tak jak Wam wspomniałem, to nie tylko potwory, ale również ludzie, z którymi trzeba zupełnie inaczej walczyć niż z potworami. Generalnie cała gra w zupełności spełniła moje oczekiwania i bez problemu ją mogę polecić każdemu. Na pewno nie jestem jednym z tych hejterów, którzy zapewne decyzje twórców po prostu hejtują tą grę i zwyczajnie twierdzą, że nie będą grać ani wspierać twórców w przyszłości. No, Zdajmy sobie sprawę z tego, że zawsze pewnego rodzaju skrajne opinie się pojawią, natomiast mimo wszystko moim zdaniem The Last of Us dwa to jest jedna z najważniejszych gier tej generacji, chociażby dlatego, że właśnie bardzo często twórcy podejmują tutaj ryzyko, nie bali się tego, a nawet jeśli się bali, no to myślę, że warto było to zrobić, żeby właśnie tego typu decyzjami w pewnym momencie popychać co jakiś czas branżę do przodu. Także ja jestem bardzo zadowolony z najnowszego dzieła Naughty Dog, jak zwykle studio wewnętrzne Sony nie zawiodło, no i oczywiście z niecierpliwością będę czekał na kolejne ich dzieła, bo naprawdę warto właściwie kupować każdą ich grę w ciemno. Ja się nie boję powiedzieć tego stwierdzenia, właściwie każdą ich grę można kupić w ciemno, a naprawdę niewielu deweloperów może sobie pozwolić na tego typu szacunek. Wspomnę Wam jeszcze tylko o tym, że za chwilę na moim kanale również pojawi się oddzielny materiał, taki mini vlog, w którym porozmawiamy sobie już z włączeniem spoilerów odnośnie The Last of Us dwa, gdzie tam będę Wam wspominał właśnie o tego różnego rodzaju ciężkich decyzjach twórców, o twistach fabularnych, właśnie o całej fabule, jak to wszystko odbieram, no bo jednak ciężko jest o The Last of Us dwa mówić właśnie bez wspominania o tych elementach. Natomiast sama gra moim zdaniem na dziewięć i pół na dziesięć zdecydowanie warto zagrać, wręcz trzeba zagrać i moim zdaniem każdy posiadacz P S cztery powinien ją mieć w swojej kolekcji. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o The Last of Us dwa, czy wasze oczekiwania gra spełniła, czy jednak wieszalibyście psy na twórcach chociażby za kilka właśnie tych kontrowersyjnych decyzji, o których w tym materiale Wam nie wspominałem. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.